Witam serdecznie słuchaczy. Śmierć według projektu. Gdybyś mógł wybrać, co by oznaczało dobrą śmierć. Pewnego dnia budzisz się wcześnie, wchodzisz do miasta, a duży billboard reklamowy przyciąga twoją uwagę. Obraz na plakacie jest tajemniczy, ale wydaje się przedstawiać ceremonię w lesie. Nie zdecydowałeś się przyjść na ten świat, mówi tekst pośrodku, ale możesz wybrać sposób, w jaki odejdziesz. W prawym dolnym rogu plakatu znajduje się nazwa firmy, projektant odejścia i dane kontaktowe. Dzwonisz pod numer i potwierdzasz, że to, co jest oferowane, to rzeczywiście szansa na śmierć w taki sposób, w jaki chcesz. Opis jest fikcją, obecnie nie ma żadnych organizacji ani firm zajmujących się eutanazją projektantów, ale warto się zastanowić, dlaczego nie jest to jeszcze fakt. Wielu ludzi nie ma już tego rodzaju poglądów religijnych, zgodnie z którymi nie wolno nam wybrać czasu śmierci. Istnieje coraz więcej krajów, w których samobójstwo wspomagane przez lekarza i eutanazja są dozwolone w kontekście medycznym. Ale dlaczego sądzić, że prawo do wyboru naszego zakończenia jest legitymizowane tylko, jeśli w ogóle, ze względów zdrowotnych? Dlaczego nie mamy prawa kończyć naszego życia nie tylko wtedy, kiedy chcemy, ale także robić to w dobrym stylu? Słowo eutanazja pochodzi z języka greckiego i oznacza dobrą śmierć. Jednak idea pozytywnej śmierci może łatwo zostać zagubiona we współczesnych debatach na temat eutanazji, w których nacisk kładziony jest zazwyczaj na prawa osoby o bardzo złym stanie zdrowia. W dalszej części poruszę znane kwestie etyki lekarskiej. Ale moim większym celem jest uwolnienie dyskusji na temat prawa do śmierci od środowisk medycznych, w których jest ono obecnie najbardziej znane. Takie postępowanie pozwala nam myśleć o eutanazji dobrej śmierci w mniej ponurych okolicznościach. Ściśle mówiąc, nigdy nie doświadczamy śmierci, ponieważ śmierć jest końcem doświadczenia pobytu na tej płaszczyźnie fizycznej.
Jak pisał austriacki filozof Ludwig Wittgenstein, śmierć nie jest wydarzeniem w życiu. Ale nie ma powodu, dla którego śmierć nie miałaby być wydarzeniem w tym sensie, że ślub jest wydarzeniem. Możesz zdecydować o terminie i dokonać szczegółowych ustaleń co do miejsca i charakteru uroczystości. Możesz sporządzić listę gości. Możesz zaplanować, że przyjaciele będą czytać pożegnania i wersety. Możesz wygłosić własną przemowę nagraną wcześniej lub utwór, jeżeli jesteś muzykiem. Możesz mieć wiele rodzin i przyjaciół, lub w żadnym wypadku ich tam nie chcesz. Bez wątpienia firma taka jak moja fikcyjne projektant odejścia mogłaby zapewnić personel na ceremonię. Może to wywołać kontrowersje. Bez wątpienia wizje niektórych ludzi dotyczące ich ceremonii śmierci są nieprzewidywalne. Możesz sobie wyobrazić wiele banalnych pomysłów na to, jak nie skomleć, ale z hukiem. Ludzie mogą szukać inspiracji na różnych imprezach. Inni bez wątpienia zwróciliby się do filmu i literatury, projektując scenę dla ich wyjścia. Smaki, zwłaszcza gdy pozwoli się rozkwitnąć, będą się różnić. Różnimy się tym, jak chcemy odejść, tak samo jak chcemy żyć. Jedni chcą intensywności, inni spokoju filiżanki herbaty. Bardzo bogaci mogą próbować zatrudnić śpiewaków na ich ceremonię pożegnania. Inni mogą zdecydować się na zespół orkiestrowy. Nie brakuje przykładów pomysłowych pogrzebów i kreatywnych planów pośmiertnych. Prochy amerykańskiego pisarza Huntera S. Thompsona zostały wystrzelone z armaty podczas skomplikowanej imprezy o wartości TRZCH milionów dolarów ufundowanej przez aktora Johnny'ego Deppa. Publiczność obserwowała, jak szczątki Thompsona wzbijały się w powietrze w rytm wspaniałej muzyki. Sir Clive Williams Ellis, twórca włoskiej wioski Portmeirion w północnej Walii, również kazał wzbić się w powietrze za pomocą rakiety morskiej. To tylko jeden pomysł na to, co robić po odejściu. Rozważ wszystkie sposoby, w jakie śmierć człowieka została naznaczona przez kultury na całym świecie i w całej historii. Nie ma powodu sądzić, że ludzkie plany eutanazji mogą nie być tak pomysłowe.
Niebo nie jest granicą. Tradycyjne argumenty za wspomaganym samobójstwem i eutanazją odwołują się do współczucia i indywidualnej wolności. Pomyśl najpierw o przypadku współczucia. Czasami śmierć jest dobrocią, jak mówi Tommy Shelby, przywódca gangu. Zastanów się, jak traktujemy inne zwierzęta. Po co upierać się, że ludzie muszą dalej cierpieć po tym, jak jasno dadzą do zrozumienia, że nie chcą, kiedy mielibyśmy ulżyć psu lub koniowi. Zatem empatia i współczucie mogą doprowadzić cię do obrony prawa do wspomaganego samobójstwa i eutanazji. A to może doprowadzić cię do obrony prawa do wyboru miejsca na swój koniec. Jeśli człowiekowi pomaga się umrzeć, to nie ma powodu, dla którego koniec musi być zawsze w hospicjum lub szpitalu, nawet jeśli ze względów praktycznych czasami będzie to konieczne. Wartość wolności osobistej przemawia także na korzyść prawa do zakończenia życia. Najbardziej centralną ideą liberalnego indywidualizmu jest to, że twoje życie należy do ciebie i że masz prawo żyć nim tak, jak uważasz za stosowne. Ty decydujesz o swojej pracy, swojej religii, czy chcesz mieć niebieskie włosy i tak dalej. Ten indywidualistyczny ideał, być może najbardziej imponująco wyartykułowany przez angielskiego liberała socjalnego Johna Stuarta Milla w jego eseju o wolności, wyraźnie wywarł ogromny wpływ na wiele współczesnych społeczeństw. Z pewnością jest zgodne z duchem tego nieodpartego ideału, że prawo do prowadzenia życia, jak chcesz, obejmuje prawo do zakończenia go, kiedy chcesz. To jest do powiedzenia, masz prawo umrzeć. Mill uważał, że wolność osobista musi obejmować prawo do robienia z samym sobą tego, co się komu podoba, a nawet szkodzenia mu celowo lub nie poprzez picie, hazard i tak dalej. Dla Milla to właśnie oznacza bycie wolnym człowiekiem. Tak więc trudno jest wyobrazić sobie, jak liberał może sprzeciwiać się prawu do odebrania życia, biorąc pod uwagę, że takie prawo jest być może ostatecznym wyrazem jego unikalnych praw w stosunku do samego siebie. Dzieje się tak, nawet jeśli uzna się, że roszczenia dotyczące wolności jednostki zawsze muszą być równoważone innymi roszczeniami.
Na przykład Mill określił swoje stanowisko, aby umożliwić społeczeństwu interwencję w przypadkach samookaleczenia, a przekonujące stanowisko w sprawie prawa do śmierci pozwoli na starannie przemyślane interwencje społeczne w przypadku samobójczych chorób psychicznych. Ideał indywidualnej wolności obalił już wiele społecznych i seksualnych tabu. Dlaczego nie śmierć? Mill twierdził, że wolny człowiek ma prawo robić, co mu się podoba, o ile nie krzywdzi innych. Ale z pewnością można by się sprzeciwić, że zasada krzywdy musi zakazać eutanazji, ponieważ śmierć jest krzywdą. W końcu lekarze, którzy sprzeciwiają się eutanazji, często robią to właśnie dlatego, że przysięga Hipokratesa wymaga, aby nie wyrządzali krzywdy. Z tego powodu niektórzy wytyczają granicę etyczną między dopuszczalnością wspomaganego samobójstwa a dopuszczalnością eutanazji. Jeśli chodzi o samobójstwo wspomagane, nawet jeśli komuś pomaga się odebrać sobie życie, ostatnie działanie, na przykład połknięcie pigułek, należy do niego. Wspomagane samobójstwo pozostaje ostatecznie samobójstwem. A zasada krzywdzenia pozwala ci wyrządzić sobie krzywdę. Ale w przypadku eutanazji czynność, która odbiera komuś życie, na przykład śmiertelny zastrzyk, nie jest wykonywana przez pacjenta, ale za niego. Eutanazja jest ostatecznie aktem zabijania, nawet jeśli dokonywana jest zgodnie z wolą umierającego. Można by argumentować w odpowiedzi, że nawet jeśli eutanazja wiąże się z zabijaniem, śmierć nie zawsze jest krzywdą. Być może żyć w niektórych sytuacjach to los gorszy niż śmierć, a śmierć w takich okolicznościach byłaby korzyścią, zbawieniem. Niektórzy mogą argumentować, że zezwolenie na wspomagane samobójstwo, a jednocześnie nieudzielenie eutanazji jest niesprawiedliwe wobec tych, którzy fizycznie nie są w stanie odebrać sobie życia. Inni mogą dodać, że w wolnym społeczeństwie decyzja o tym, co stanowi szkodę lub korzyść w stosunku do ich własnego życia, powinna być pozostawiona jednostkom. Wreszcie, i jest to chyba najmocniejsza odpowiedź ze wszystkich, można by argumentować, że standardem, który ma znaczenie w społeczeństwach liberalnych, nie jest krzywda, ale zgoda dorosłych. Jeśli dwoje lub więcej dorosłych szanuje dobrowolnie wyrażoną przez siebie zgodę, powinni być w stanie robić, co im się podoba.
Wielu z nas już żyje w społeczeństwach, w których wyrażający zgodę dorośli mogą sobie nawzajem krzywdzić. Dlaczego ludzie nie mieliby mieć możliwości zawierania umów z firmami takimi jak projektant odejścia? Ideał indywidualnej wolności obalił już wiele społecznych i seksualnych tabu. Dlaczego nie śmierć? A jeśli zmartwieniem jest to, że legalizacja eutanazji projektantów spowodowałaby, że wszyscy pospieszyliby z zaaranżowaniem ich śmierci, to myślę, że powinniśmy się martwić, dlaczego tak się martwimy. Czy uczyniliśmy życie na ziemi tak strasznym, że śmierć stanowi pożądaną alternatywę? Czy musimy uniemożliwić dostęp do wszystkich atrakcyjnych dróg ucieczki? Skutkiem niepokoju związanego z ideą projektantów odejścia powinno być wzięcie większej odpowiedzialności za świat społeczny, który stworzyliśmy. W wolnym społeczeństwie nie jest pożądane, aby ludzie byli więźniami egzystencji. Ale czy sposób na przekształcenie śmierci w rynek? Tak więc pomysł, że ludzie powinni projektować swoją śmierć w koordynacji z biznesem eutanazji, może brzmieć jak jeszcze jedna dystopijna kapitalistyczna możliwość niedalekiej przyszłości. Ta perspektywa może wywołać nie tylko oburzenie moralne, ale i estetyczny chore. Ale jeśli pomysł przekształcenia eutanazji w biznes jest tym, co najbardziej budzi sprzeciw. W przypadku eutanazji projektantów, pomyśl o projektancie odejścia jako o spółdzielni non-profit prowadzonej przez grupę przyjaznych anarchistów. Ostatecznie chodzi o uwolnienie dyskusji na temat eutanazji z jej standardowego kontekstu medycznego i kultywowanie naszego poczucia możliwości w odniesieniu do śmierci. Nie możemy z praktycznych powodów medycznych zawsze odbierać eutanazji lekarzom, niemniej jednak warto pomyśleć o tym, jak eutanazja może zostać uwolniona od medycyny w taki sam sposób, w jaki, powiedzmy, śluby zostały uwolnione od religii. Wybrana śmierć nie zawsze musi być zdesperowana, zrozpaczona lub najlepsza ze złych opcji. Zastanów się, dlaczego ktoś mógłby rozsądnie zdecydować, że teraz jest właściwy czas na śmierć, a nie z bezpośrednich przyczyn medycznych. Być może ktoś przygląda się kształtowi życia i nie chce się trzymać niejako do gorzkiego końca, ale uważa, że to dobry czas na odejście. Chce umrzeć szczęśliwie.
Kto może powiedzieć, że nie może to być wnikliwa ocena dokonana z jasnym zrozumieniem faktu, że wszyscy musimy kiedyś odejść? Możemy sobie wyobrazić inne, bardziej kontrowersyjne przypadki. A co z parą, która chce zaaranżować kocham SMIRCLUB, śmierć z miłości? Czy powinno im się pozwolić na wspólne zaprojektowanie romantycznego i erotycznego zakończenia, jak tego chcą? A co z tymi, którzy chcą umrzeć młodo? Albo zginąć walcząc? Biedni muszą nadal umierać bolesną, niewybraną śmiercią, podczas gdy bogaci mają huczne przyjęcia pożegnalne i bezbolesne odejścia. Dyskusje na temat prawa do śmierci prowadzą do rozróżnienia między prawami negatywnymi a prawami pozytywnymi. Tak zwane prawa negatywne to po prostu prawa do nieingerencji. Natomiast prawa pozytywne to uprawnienia do czynnej pomocy. Zatem pozytywne prawo dziecka do edukacji może być interpretowane jako prawo do bezpłatnej nauki. Trzeba być ostrożnym, kiedy politycy mówią, że macie do czegoś prawo, jakie prawo mają na myśli. Pomyśl o debacie na temat opieki zdrowotnej w naszym kraju, która jest jakby w odwrocie. Prawo do bezpłatnej opieki medycznej może oznaczać pozytywne prawo, ale czy taka opieka zdrowotna może nam to prawo zagwarantować? W naszym kraju jak nie posiadasz środków finansowych na leczenie, to okazuje się, że posiadasz większe prawo do śmierci. W ostatnim okresie to prawo zostało jakby bardziej udostępnione znacznej rzeszy ludzi korzystających prawie masowo z dobrowolnych dawek jakby zdrowotnych. Eutanazja projektantów w takich okolicznościach mogłaby być legalna. Pytanie brzmiałoby wtedy, jeśli chcesz, czy możesz sobie na to pozwolić? Śmierć, jak mówi stare powiedzenie, jest wielkim niwelatorem, a przynajmniej jednym z wglądów zawartych w tym wyrażeniu jest myśl, że nikt z nas nie może kontrolować, kiedy i jak umieramy. Biedni mogą nadal umierać bolesną, długą, naturalną, niewybraną śmiercią, podczas gdy bogaci mogą szybko i bezboleśnie. Niekoniecznie jest to argument przeciwko dopuszczeniu wybranych zakończeń. W końcu jest to również argument za sprawiedliwszym podziałem bogactwa. Wolne społeczeństwo powinno uznawać jedną z najbardziej podstawowych wolności – wolność umierania, kiedy i jak się wybiera.
Argumentowałem, że liberalne podstawy zezwalania na medyczną eutanazję są również podstawami do zezwolenia na wybraną śmierć szerzej, to jest nie tylko z powodów medycznych i niekoniecznie w środowisku medycznym. Możemy bardziej ekspansywnie myśleć o tym, jakie rodzaje zakończeń moglibyśmy wybrać, gdyby dać nam do tego społeczną i polityczną swobodę. Jest miejsce na bycie o wiele bardziej aktywnym i pomysłowym, a mniej biernym i zrezygnowanym w stosunku do śmierci. Potrafimy przekształcić to, co może wydawać się fantazją, w żywe, praktyczne pytanie, gdybyś mógł wybrać, co by oznaczało dobrą śmierć. Wyobraź sobie, że rutynowe skanowanie ujawnia, że masz nieuleczalnego raka. Konsultant medyczny szacuje, że zostały ci najwyżej 3 miesiące życia. Pamiętacie plakat z projektant odejścia? 6 tygodni później i po szybkim zaplanowaniu imprezujesz w lesie. Połknąłeś koktajl narkotyków, który w ciągu kilku godzin zakończy twoje życie. Jedynym skutkiem ubocznym jest łagodna euforia, której i tak byś doświadczał. Muzyka pulsuje w twoim ciele po raz ostatni. Rozmawiasz i przytulasz się z przyjaciółmi. Słońce przebija się przez drzewa na złoty kolor. Doświadczasz poczucia jedności ze wszechświatem, które Zygmunt Freud nazwał oceanicznym. Cieszysz się, jak łzy napływają ci do oczu, że tak możesz się pożegnać. Dziękuję za wysłuchanie.